Cześć, nazywam się Klaudia Piechanowska, jestem profilaktykiem zdrowia oraz psychodietetykiem. A dzisiaj chciałabym Ci opowiedzieć o problemie, który sama ostatnio doświadczyłam, a mianowicie jak planować, jak projektować y, jakieś zadania, kiedy mi się nie chce. No dobrze, ale może na początku skup się na tym, jakie błędy popełniasz. Ja Ci powiem, jakie błędy ja popełniam. Przede wszystkim to, że bardzo często podchodzę do zadań w ten sposób, że chcę mieć zrobione to doskonale. A tak jak mówi pani swojego czasu, zrobione jest lepsze od doskonałego. I ja ostatnio tą maksymą cały czas staram się <laughs> funkcjonować, żeby jednak robić, a nie odkładać i cały czas próbować, żeby to było doskonałe. Zrób to na tyle, na ile jesteś w stanie zrobić to w danej chwili, nie rób to ponad tą możliwość, którą masz w tej chwili, a czym dłużej to odkładasz, tym jest większa szansa po prostu, że tego nie zrealizujesz. Kolejna rzecz, yy, która mnie na przykład bardzo dotknęła, to jest to, że bardzo dużo zadań dostałam i one były w bardzo krótkim czasie. A z jednej strony deadline'y są motywujące, ale z drugiej strony jednak nie do końca, bo w momencie, kiedy masz bardzo dużo zadań i bardzo dużo rzeczy się dzieje wokół Ciebie, no to ciężko zabrać się do jakiejś konkretnej. A jeżeli wiesz, że masz do zrealizowania pięć zadań, a wychodzi z tego, że masz tak naprawdę dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, to w pewnym momencie siadasz i myślisz, Boże, nie zabiorę się za to. No i tak właśnie czasami to wygląda, że trochę popada się w tą prokrastynację i zamyka się w tym bezpiecznym swoim otoczeniu, które sprawia, że nie musimy robić czegoś więcej. I tak, przyznaję się, też tak bywa u mnie, też tak to działa. Staram się jednak korzystać ze swoich nawyków i tworzyć struktury, które mnie wspomagają, a nie które odbierają mi siły. Ja też mam to do siebie, że staram się jednak robić to mm, jak najlepiej, ale właśnie to nie zawsze było dla mnie dobrą rzeczą i nauczyłam się w inny sposób organizować te swoje robienie dokładnie, doskonale. Robienie dokładnie jest ok, robienie doskonale nie do końca, bo wtedy tracisz dużo sił swoich życiowych, które możesz po prostu wykorzystać na coś innego. Kolejnym moim takim problemem jest to, że boję się oceny innych osób. Tak jak nagrywam materiały dla Ciebie, które mają być edukacyjne i mają Cię czegoś uczyć, tak jak chyba każda osoba, jednak boję się trochę tej negatywnej oceny, boję się też tego, że nie zawsze wyjdzie to tak, jak powinno, a chciałabym zrobić to lepiej. Być może masz ten sam problem, może też boisz się robienia tych rzeczy, tylko ja na przykład myślę sobie tak, kurczę, Ja to zrobię, nauczę się dzięki temu, zyskam doświadczenie i kolejna rzecz, którą zrobię, będzie jeszcze lepsza. Pamiętaj, że uczysz się na własnych błędach i to nie jest problem, to jest doświadczenie, to jest Twoje wyzwanie i to jest rzecz, która sprawia, że się rozwijasz. Więc jeżeli nie będziesz robił, to nie będziesz doświadczał, a jak nie będziesz doświadczał, to nie będziesz się uczył. Prosta zależność, więc zamiast tego nie zastanawiaj się nad oceną innych osób, tylko rób swoje, a ludzie zawsze będą mieli swoją opinię. I pamiętaj, nie jesteś czekoladą, którą kochają wszyscy i nie musisz smakować wszystkim. Miej swój charakter, nie miej swoje jakieś określone wartości, a dzięki temu też ludzie, mam nadzieję, to doceniają. Kolejnym takim błędem było na przykład to, że mm, cały czas chciałam to doskonalić, cały czas chciałam to poprawiać, cały czas chciałam wprowadzać zmiany i cały czas chciałam, żeby to było lepsze i sprawniejsze, doskonalsze. No ale tak jak Ci powiedziałam, nie zawsze się da zrobić to perfekcyjnie, a czym więcej razy to poprawiasz, tym to bardziej odbiega od tej pierwotnej Twojej myśli i zmiany są dobre, tylko że pamiętaj o tym, żeby nie zapominać o tym, co chciałeś zrobić z tym, bo kiedy poprawiasz i poprawiasz, poprawiasz, to opóźniasz ten proces i tak naprawdę nie pamiętasz, co chciałeś wynieść z tego i jaką wartość chciałeś dać w ten sposób. Ja jestem osobą, która bardzo lubi domykać procesy. Ja nie lubię, kiedy coś się cały czas memla i memla i memla. I nie lubię tego momentu zawieszenia, kiedy to się cały czas odkłada, kiedy to trwa, kiedy to jest takie przedłużane, takie ciągnięte. Ja lubię konkrety, lubię rozwiązania, które zamykają moje sprawy do końca. Też nie lubię takich otwartych drzwi, bo one robią przeciąg, więc warto te drzwi zamykać i domykać. Lubię mieć poczucie tej sprawczości w swoim życiu, bo dzięki tej sprawczości wiem, że mam na coś wpływ. Dlatego staram się e, zmieniać swoje podejście i staram się zamykać swoje procesy. No dobrze, to teraz warto przejść do tego, jak te procesy zamykać i jak to zmieniać. Ale przechodzimy w tym momencie do rozwiązań. E, po pierwsze, spójrz na swój projekt obiektywnie, zastanów się, jaki on jest duży, pomyśl o tym mniej więcej, ile czasu na niego potrzebujesz. Ale wiem, że na pierwszy rzut oka wcale nie jest to łatwa sprawa i często sprawia to bardzo duży problem. I ja też yy, pisząc produkty mam z tym problem, że wydaje mi się, że zrobię coś szybciej, a tak nie do końca jest. Dlatego ja mam na to swoją metodę i wykorzystuję do tego etapy. Biorę sobie swój projekt i rozkładam go na etapy, jak pisanie na przykład workbooka. Pisząc kolejne etapy, zawsze biorę sobie, ja jednak analogowo wolę wziąć kartkę, oczywiście później to przenosimy też do chmury, żebyśmy mieli to wgląd oboje.
Ale przede wszystkim tak, biorę kartkę, na tej kartce wypisuję sobie poszczególne etapy mojej pracy. To mniej więcej jaką to ma strukturę, jak to będzie wyglądało i co ważne, te etapy często są bardzo duże i ogólne, więc ja te etapy rozbijam na jeszcze mniejsze, na konkretniejsze, na dokładniejsze. I jak już mam rozpisane te konkretne etapy, które są już stosunkowo mniejsze, to zawsze staram się też wypisać zadania. Zadania, które sprawią, że ten projekt wejdzie w realizację. I często jest tak, że tych zadań jest kilka, są one wymagające, są jakieś takie bardziej angażujące. Dlatego, jeżeli jest Ci tak łatwiej, możesz ocenić sobie to w skali od jeden do pięciu albo od zera do pięciu. I te, które mają najwyższą wartość, wypisz sobie jako te, które są najpilniejsze i najważniejsze do realizowania w danym czasie, w danej konkretnej, w danym konkretnym etapie, tak żeby przejść już do dokładnych zadań. Jak wybierzesz sobie te, które mają najwyższą ocenę, to postaraj się wybrać te, które jest dla Ciebie najłatwiejsze. I tak jak Ci powiedziałam o procesach, kiedy zaczynasz cokolwiek już robić, to wchodzisz w dany proces, skupiasz się i nie zastanawiasz się na następny dzień, że o kurczę, no muszę jednak zacząć coś tam robić, bo tak mam rozpisane etapy. Nie, jeżeli teraz w tym momencie weźmiesz swoje zadanie, nawet jeżeli ono jest drobne, ale jest ono ważne, to wchodzisz już w proces i dzięki temu na następny dzień dużo łatwiej będzie Tobie się tym zająć, bo już będziesz w tym toku myślenia o tej danej rzeczy i będziesz się w tym momencie realizował w tym kierunku. I ja tak też tak robię, wypisuję zadania, które są do poszczególnych elementów, <laughs> a że ja lubię dużo pisać i zazwyczaj się rozpisuję, to mm, czasami bywa z tym mały problem, bo tego mam trochę za dużo, więc ta skala ocen jest bardzo korzystna, jeżeli masz taką listę, a czasu masz zdecydowanie mniej. Więc wybierz sobie te priorytety, które masz, yy, i wykorzystaj to jako swoją ocenę. No i właśnie, i zacznij realizować te rzeczy. Określ sobie mniej więcej czas, jaki jest Ci na to potrzebny, czy to jest dzień, dwa, może to jest tydzień, może to są większe rzeczy. Określ sobie czas, bo dzięki temu, że to jest terminowe, to Ty też będziesz myślał o tym, że musisz to zrealizować w jakimś czasie, bo jeżeli coś jest na wieczne odłożenie, no to niestety bywa to często złudne na tyle, że zamiast się wziąć do roboty, to przesuwasz, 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 przesuwasz. Więc określ sobie swoje zadanie i określ konkretny czas. Staraj się, żeby to było dla Ciebie łatwe do wykonania w miarę możliwości, no chyba że jest to bardziej wymagające, ale staraj się robić rzeczy, które wymagają od Ciebie zaangażowania tego większego, na przykład w momentach, kiedy masz dużo więcej siły, tych swoich zasobów psychicznych więcej.
Warto rozkładać swoje zasoby na te, kiedy masz więcej siły w ciągu dnia i wykorzystać to na ten potencjał, bo w momencie, kiedy ja na przykład siadam w porannych godzinach do pisania rzeczy kreatywnych, to jestem w stanie to zrobić bardzo szybko, ale w momencie, kiedy jestem po całym dniu myślenia, pisania i tworzenia, to wieczorem ja już nie <laughs> jestem w stanie się skupić i dużo trudniej jest mi napisać chociażby krótki post, który tak naprawdę nie jest jakiś super wymagający, ale wymaga on mojego myślenia kreatywnego i w tym momencie rozkładam się i myślę, Boże, nie mam siły. Więc warto zaplanować sobie rzeczy kreatywne, zgodnie ze swoimi zasobami, zgodnie z tymi elementami, które pomagają Ci funkcjonować i wykonać zadanie po prostu szybciej, bo czym robisz to dokładniej, szybciej, tym mniej tego czasu na przedłużanie procesu. I jeżeli zrobisz zadanie, wykreśl je, zgnieć kartkę, <laughs> na której masz to napisane, albo w jakikolwiek sposób podkreśl to, że zamykasz sobie zadanie, zrób sobie małą nagrodę w postaci, nie wiem, domowego spa na przykład, jakiejś maseczki na twarz, na włosy, coś, co Cię odpręża, nie wiem, obejrzenie nawet y, kilku minut swojego ulubionego serialu. To są takie małe nagrody, które warto sobie fundować za dobrze zrobioną robotę. A nie robić odwrotnie, nie najpierw nagroda, a później zadanie. <laughs> Pamiętaj, żeby nie pomylić tej kolejności. No i ja w ten sposób właśnie zaczęłam funkcjonować ostatnio, dzięki temu te procesy dużo łatwiej mi zamykać i dużo łatwiej jest mi je mm, analizować, więc polecam Ci to serdecznie, żeby zastosować u siebie. Mam nadzieję, że ta metoda Ci pomoże, mam nadzieję, że się dzięki temu czegoś nauczysz i wyciągniesz jakieś wartości de-, dla siebie, więc ja Cię zapraszam serdecznie, e, do oglądania naszych filmów. Mam nadzieję, że znajdziesz wartościowe treści dla siebie. Mm, Zapraszam Cię do subskrypcji naszego kanału i włączenia dzwoneczka. Serdecznie Cię pozdrawiam, życzę Ci wszystkiego dobrego i do usłyszenia.